Witam szanownych Państwa, witam Panie Tomaszu. Dzisiaj zegarek wędruje do Pana, ponieważ nabył go Pan na portalu OLX. Mamy 18 maja 2025 roku. Jest to niedziela. Zegareczek zostanie jutro nadany przed przyjazdem kuriera, co nastąpi na pewno przed południem. Ja ze swojej strony pokrótce przedstawię nabyty przez Pana zegarek. Wygląda on w ten sposób. Również Pan nabył razem z tym kompletem dodatkowy pasek w kolorze brązowym. Jest to ekoskóra. Sama zasada działania zegarka wygląda następująco. Obecnie duża, gruba i mała wskazówka, również gruba, to wskaz aktualny godziny i minuty. Wskazówka sekundowa aktualnego czasu znajduje się na poniższej subtarczy na dole, którą tutaj pokazuję w tej chwili wskaźnikiem. Prawa subtarcza oznacza i wyznacza tak naprawdę porę dnia. W tej chwili mamy, co tutaj widać, godzinę 13, po 12, czyli to tak jakby dzieli na godzinę 13. Lewa subtarcza wyznacza nam odmierzanie chronometru, a dokładnie jego minuty. Natomiast duża wskazówka cienka sekundowa odmierza zarówno sekundy, jak i milisekundy w przypadku uruchomienia tegoż chronometru. Ja sobie pozwolę zatem uruchomić w tej chwili chronometr, co następuje przez wciśnięcie górnego przycisku. I z tego co widzimy, chronometr właśnie wystartował. Subdial z lewej strony minutowy oczywiście przeskoczy o kolejną minutę w miarę jak wskazówka osiągnie pełny wymiar tejże minuty, czyli 60 sekund. Oczywistym jest, iż na chwilę obecną nie będę rejestrował kilku minut filmu HD, jak tak naprawdę odbywa się mierzenie chronometrem. Natomiast pojawię się tu za kilka minut, aby sprawdzić faktycznie jego działanie oraz jak przeskakuje ta wskazówka minutowa. Także do zobaczenia za chwilę, po czym zresetujemy chronometr i uruchomimy odmierzanie tak zwanych międzyczasów.